Mieszkańcy Polic mówią o drożyźnie. Negatywne nastroje dodatkowo wzmaga niepewna przyszłość Zakładów Chemicznych. Obywatele, w tym mieszkańcy Polic, mierzą się z rosnącymi kosztami życia. Sytuacja ta wywołuje coraz większe zaniepokojenie wśród lokalnej społeczności, która dodatkowo zmaga się z problemami największego pracodawcy w regionie. Początek 2025 roku przyniósł znaczące podwyżki w kraju, szczególnie w sektorze energetycznym i mieszkaniowym. W górę poszły też ceny żywności.
No co, trzeba sobie radzić, no co, nie przeskoczymy tego.
I się godzimy z tym, bo nie mamy wyjścia. Kto nas wysłucha? Nikt nas nie wysłucha.
A jak sobie pani radzi z podwyżkami, z drożyzną?
No jak? No ograniczam się, tak jak wszyscy. Nie.
Co pani ogranicza?
No na przykład drogie pomidory. Co, ze słodyczy mogę już zrezygnować. Co my jeszcze tam? Za dużo z alkoholu w ogóle. O, bo wszystko na leki idzie. Duża część pieniążków. Nie? Także, ale nie narzekamy.
Zwykłe, codzienne zakupy to dla niektórych osób, głównie emerytów, konieczność dokonywania wyborów. Skok cen powoduje, że nie na wszystkie produkty wystarcza pieniędzy, więc z czegoś trzeba zrezygnować.
Wszystko rośnie, ceny rosną. Jest człowiek na emeryturze, to niestety musi sobie jakoś to wszystko ograniczyć. Z czegoś zrezygnować, żeby jakoś przeżyć.
Z czego pani rezygnuje?
No dzisiaj zrezygnowałam z Wektyr na przykład.
Nie ma wyboru, nic nie zmienimy.
Na czym może pani zaoszczędzić?
No, na tym, na ogrzewaniu. Po prostu mniej się kaloryfer odkręca, no i na wodzie, nie? Bo na życiu się nie oszczędzi. No ciężko, jeszcze jestem sama, to jedna tylko emeryturka, to tak cieniutko.
Umiejętne gospodarowanie i planowanie wydatków może nieco złagodzić stres związany z poważnymi wyzwaniami ekonomicznymi. W Policach nie brakuje jednak optymistów, którzy wspominają, że kiedyś żyło się o wiele gorzej.
Generalnie nie narzekam. Proszę panią, to co te podwyżki, które są, to zaraz 15, 20, 14, 13 wyrównają i nie mogę narzekać.
No starcza mi, no. Ale wiem, że są emeryci, którzy mają dużo mniej, nie? A jeżeli chodzi o finanse i to drożyzna jest drogo. Ale powiem pani, że kiedyś naszym rodzicom gorzej się żyło jak nam teraz. Powiedzmy prawdę. Widziała pani kiedyś chleb pod śmietnikiem, jak byłyśmy dziećmi? Nie. A dzisiaj niech pani zobaczy, ile chleba pod śmietnikiem leży.
Sytuację ekonomiczną mieszkańców dodatkowo komplikują poważne problemy największego pracodawcy w regionie. Grupa Azoty Police 2023 rok zakończyła ze stratą przekraczającą miliard złotych netto oraz spadkiem przychodów na poziomie 45%.
Wiele czynników składa się na to, że Niezależne są podwyżki od nas, nawet od rządu, od kogokolwiek.
Dobrze jest.
Tak? Czynniki zewnętrzne, jakieś tam nieszczęścia, powodzie, huragany, pożary. To wszystko, mało tego, konflikty na świecie, które wynikają, powodują to, że no, sytuacja gospodarcza zmienia się z dnia na dzień.
Nie mamy wpływu na to.
A jeżeli chodzi o to, jak nam się żyje, my jesteśmy już emerytami, wie pani, no, pracowaliśmy już po dziesiątki lat, w związku z tym żeśmy sobie jakiś ten byt zabezpieczyli.
Nie narzekamy. Emeryci, dwoje ludzi. To...
W związku z tym nie narzekamy, żyjemy może nie za wysoki poziom, ale to, co nam jest potrzebne, to na to nam starcza.
Tak, tak.
Policki zakład zatrudnia około 2,5 tysiąca osób, a spółki zależne kolejne 700. Nowe władze, chcąc ratować zakład, od kilku miesięcy wdrażają plan naprawczy. Wiąże się to z podejmowaniem szeregu działań i niepopularnych dla pracowników decyzji. To między innymi redukcja kadry kierowniczej i zawieszenie niektórych świadczeń pracowniczych. Wynikiem radykalnych cięć było wstrzymanie nagród, premii i dodatków, co szybko odczuli pracownicy spółki. W obliczu rosnących kosztów życia, niepewności zatrudnienia i potencjalnych dalszych podwyżek, mieszkańcy Polic starają się znaleźć sposoby na przetrwanie trudnego okresu.